来るところカウントでワンツー。
Mówią, że do znokautowania potrzebujesz pięści, dopóki nie poznasz Mony Kimury. Mona Kimura wchodzi na ring bez użycia rąk, a mimo to nokautuje swoich rywali, jakby to było nic. Dziś poznasz historię dziewczyny, która walcząc wyłącznie nogami, stała się postrachem każdego przeciwnika.
当てれば十分倒せるタイミングがあるんで、
さあ伸び、
Mona Kimura urodziła się dwunastego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku w Mizuho, prefektura Gifu, Japonia. Jej przygoda ze sztukami walki zaczęła się nietypowo, już od najmłodszych lat. Jej rodzice zmuszali ją do stania na jednej nodze przez długie okresy czasu. Podczas gdy inne dzieci bawiły się zabawkami, mała Mona rozwijała niezwykłą równowagę i siłę nóg. Ta równowaga na jednej nodze, która wydaje się taka łatwa, na ringu trenuje ją od dzieciństwa. Mając zaledwie cztery lata, zaczęła oficjalnie trenować karate, co położyło podwaliny pod jej charakterystyczny styl walki. Kiedy Mona wkroczyła do świata kickboxingu, porównania do Chun-li pojawiły się natychmiast. Chun-li jest znana ze swoich błyskawicznych kopnięć, wielu szybkich kopnięć, zachowując przy tym doskonałą równowagę. Styl Mony jest bardzo podobny. Internet zapełnił się filmikami, nawet fifty Cent udostępnił wideo, żartując, że jej szybkie kopnięcia przypominają wciskanie przycisku kwadrat w salonie gier. Mona zaakceptowała to porównanie i używała go w wywiadach i mediach społecznościowych i swoją postać na ringu. Przekształciła przypadkowe porównanie w prawdziwą tożsamość marki. Jej nogi są absolutnie nieprzewidywalne. Większość zawodników zadaje ciosy rękami, Mona z taką samą szybkością i częstotliwością wyprowadza kopnięcia. Jej nogi stały się przedłużeniem jej ramion.
えー、距離をじわじわと詰めながら今の空を、
うん、前蹴りの後の際ですよね。当てれば十分倒せるタイミングがあるんで、本当に素晴らしいです、このタイミングは。
さあ伸び、えー、当てました。そしてふたつ。
Używa swoich nóg jak włóczni, utrzymując dystans i kontrolując przestrzeń. Jej przeciwnicy mogą widzieć nadchodzące kopnięcia, ale nie mogą nic na to poradzić. To jak walka z ludzkim jeżozwierzem, jeśli podejdziesz za blisko, wbiję ci kolce. Wyobraź sobie, że próbujesz skrócić dystans z kimś, czyje nogi są cały czas w ruchu, gotowe do ataku niczym kobra. Po dwóch pierwszych walkach wielu obserwatorów popełniło poważny błąd.
On umie tylko kopać, odbierz mu nogi, a przegra. Ci ludzie mieli się właśnie nauczyć bolesnej lekcji.
まあ、まさにその蹴りを出すタイミングも変幻自在という木村。
いや、ほんと全く崩れないのがね、足を面白いように前足を。
当てていきます。長いですね。
W swojej trzeciej walce Mona udowodniła, że każdy, kto ją lekceważył, popełniał ogromny błąd. Czyta przeciwników, adaptuje się i ewoluuje w trakcie walki. To jest współczynnik inteligencji bojowej na niezwykle wysokim poziomie. Mona to uniwersalny żołnierz. Nigdy nie wiesz, co nadchodzi. Niszczycielski kopniak. Ostry, prosty, potężny sierpowy. Niepewność to broń. Jego doświadczenie w boksie to aktywna część arsenału. szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku debiut zawodowy Mony przeciwko Ayo Ogawarze, doświadczonej japońskiej zawodniczce, gotowej sprawdzić początkującą mistrzynię boksu. Po wszystkich rozmowach o jej nogach, Mona zaczyna od czystych ciosów prostych i zwinnych ruchów, natychmiast grając na psychice swojej rywalki. Przy pierwszym mocnym kopnięciu ląduje na deskach, bo Ogawara je blokuje.
木村モナがサウスポー、そして荻原愛がオーソドックス。
Ale spójrz na to. Mona podskakuje na jednej nodze z taką łatwością, że wygląda, jakby świetnie się bawiła. Efekty przynosi dziecięcy trening. Dostaje lekkiego kuksańca za popisywanie się, ale odpowiada solidnym hakiem, pokazując, że nie jest tylko kopaczką, ale ma też dobre ręce.
元ボクシングっていうね、そういう実績。
とにかくパンチで私は倒したいんだと、そういうことを言っています。
うんうん。
Ogawara rzuca się do klinczu, ale Mona ją odpycha, sprawiając, że potyka się i upada na matę. Gawara trafia kilka celnych haków w głowę Mony, chcąc zdominować walkę. Mona brutalnie odpowiada, mocna kombinacja na szczękę powala Ogawarę na matę, która wygląda na zdezorientowaną. Szybko wstaje, chociaż mogła pozostać na macie.
はい。激しいパンチの打ち合いを、期待でとは思ってます。
フォーマインテだ。そう、インローから今右が決まっ
Mona wyczuwa krew i wyprowadza kolejny hak. Ogawara desperacko próbuje utrzymać się na nogach, ale nie daje rady i przyjmuje potężny prawy hak od Mony. To wszystko. Spektakularny nokaut.
ああ、そうなんですか。
えー、じゃあ本当に。
なな連覇っていう感じだったんです。印象的には。さあ来るところカウントで、わーっと今度は右。
<laughs> すごい。
さあいちラウンド。
Tam jest Mona, uśmiecha się, jakby właśnie skończyła lekką sesję sparingową. Nowa siła pojawiła się w japońskim kickboxingu. Walka druga. Pokaz Chun-li, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Dwa miesiące po debiucie Mona walczy z Yuką Namiki. Tutaj możemy w pełni doświadczyć Chun-li. Od samego początku te nogi wchodzą do gry. Miesza ciosy proste, ale gdy nogi latają, to czyste nękanie.
とこかなと思ったんだけど、最初まずね、もう空、はい、
ええ、と面白くないんだと、とにかくこう蹴りをうまく散らしながら
がありつつ、ボクシングでも実績があるという。
左当たりました。半経過しましたけれども、この木村のまあパンチと蹴りというのはどういうふうにご覧になってますか。
Mona zadaje kopnięcia w tułów, w głowę, kopnięcia wszędzie. Potem klasyczny styl Chun-li. Szybkie kopnięcia, które wydają się pojawiać znikąd.
うん、前蹴りの後の際ですよね、着地した後とか、あと片足になってるっていうリスキーな場面で
ええええ
Używa swoich nóg jak włóczni, tworząc nieprzeniknioną strefę. Jej nogi nie pozwalają Yuce skrócić dystansu, podczas gdy głowa Mony wydaje się być całkowicie poza zasięgiem. Świetne zarządzanie dystansem, połączone z siłą ofensywną. Jeśli jej przeciwnicy zdołają pokonać te nogi, przypomina sobie, że jest mistrzynią boksu. Zaczynają lecieć precyzyjne kombinacje, a Yuka uczy się tego w czasie rzeczywistym.
されてしまうぐらいの威力があるのがこの木村選手の左の攻撃ですね。
ええ、さあボディだ。そして右を返していこうというユカです。前蹴りが鋭く伸び、
Jedno kopnięcie jest szczególnie pamiętne i niemal upokarzające przez swoją naturalność, jakby mówiło: cofnij się, trzymaj dystans. To przypomina bardziej trening niż prawdziwą walkę.
やられてる時が非常に
あーっとまとめていこうというユカです。
戸惑いますね、ユカ選手としてはですね。
え
はい、お腹にも来るし、下から上に突き上げても来るし、はい。
ええ
Można zobaczyć, jak na twarzy Yuki narasta złość, gdy traci panowanie nad sobą. Tego nie należy robić wobec kogoś o takich umiejętnościach technicznych. Chwilę później jej twarz otrzymuje silne ciosy, które odrzucają jej głowę do tyłu.
前蹴りをね、被弾しながらもですね、決して、はい、あの前進をやめないこのユカ選手のプレッシ
ええ、さあ突き上げるような蹴りでした。右を返していこうというユカ。
女子のアマチュアでこれ以上ない。
あ、ボディだ。これはノーダウン。
W ostatniej rundzie Yuka próbuje zacząć mocno, ale zostaje przytłoczona bezlitosnym atakiem. Mona uderza bez litości, całkowicie dominując.
ャー、着地した後とか、あと片足
ええ、あ、突き上げるようなこの、
Yuka przetrwała trzy rundy, co świadczy o jej twardości.
を切った後にすぐにパンチを当てれば十分倒せるタイミングがあるんで、
ええ、さあ伸びてきましたが、ええ、当てました。
でもスペシャリストですね。本当に素晴らしいです、このタイミングは。
そしてふたつ蹴りを当てていきました。
Wynik. Piękne zwycięstwo dla Mony przez jednogłośną decyzję. Nikt na tym stadionie nie miał żadnych wątpliwości, kto wygrał walkę. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
To jest trzecia i najnowsza walka Mony przeciwko Satoko Osawie. I muszę was ostrzec, że ta walka jest ciężka. Bardzo ciężka. Mona natychmiast zaczyna od swojego charakterystycznego wysokiego kopnięcia. W pełnym trybie Chun-li zasypuje Satoko kopnięciami i dodaje cięte ciosy. Od samego początku Kosawa wydaje się całkowicie zdezorientowana. Lanie trwa, a Mona czuje się panią ringu. Prawie wszystkie jej ciosy trafiają w cel, zwłaszcza szybkie uderzenia i haki. Te lata bokserskiego treningu są widoczne. Mona kontroluje sytuację, wybierając kiedy i gdzie uderzyć. Satoko jest właściwie jak tarcza na strzelnicy. Jej twarz zaczyna krwawić. Mona zwiększa siłę. W pewnym momencie głowa Satoko odchyla się do tyłu z taką siłą, że wydaje się, jakby miała się oderwać. To nie tylko zwycięstwo, to jasne postawienie sprawy. Druga runda zaczyna się potężnym ciosem prostym w głowę Osawy, po którym wysokie kopnięcie powala go na matę. Powalenie. Znów widzimy bojową postawę Mony. Ale sądząc po twarzy Osawy, powinna była zostać na ziemi. Osawa przestał już próbować się bronić. Znowu upada z twarzą jak zgnieciony pomidor. Sędzia prowadzi ją do narożnika, by oczyścić twarz i sprawdzić stan, ale Osawa pozostaje uparta. Walka trwa, lecz wszyscy wiedzą, że to tylko kwestia czasu, bo Satoko nadal doznaje poważnych obrażeń. Sędzia okazuje litość i przerywa walkę.
Zwycięstwo przez techniczny nokaut dla Mony, pokaz tego, jak bardzo przewyższa swoje rywalki w obecnej chwili. To właśnie sprawia, że Mona jest fascynująca. Jeśli spojrzysz na jej Instagram, obejrzysz jej wywiady, zobaczysz ją poza ringiem. Nigdy byś nie pomyślał, że ta radosna i uśmiechnięta młoda dziewczyna mogłaby zamienić czyjąś twarz w krwawą masakrę. Wyjątkowa dychotomia między jej osobowością a stylem walki.
これだったらいける。美味しそう。
Jest pogodna, życzliwa i uśmiechnięta, ale w ringu zamienia się w precyzyjną maszynę do zadawania ciosów, zdolną rozmontować swoich przeciwników zarówno rękami, jak i nogami. Mona Kimura ma przed sobą świetlaną przyszłość, nie tylko wygrywa, ale robi to z klasą, tworząc unikalną markę i dostarczając rozrywki publiczności. Udowodniła, że można odnieść sukces w sportach walki, nie wpisując się w schemat.